Witajcie. Węże od dawna przerażają i jednocześnie fascynują ludzi. Te często śmiertelnie niebezpieczne, obdarzone osobliwą urodą stworzenia stały się symbolem przebiegłości i inteligencji. Węże morskie to przedstawiciele pradawnych gadów, które dzięki swoim kryjówkom w szczelinach i nierównościach dna głębin wodnych przetrwały aż do dziś. Stworzenia te żywią się głównie rybami, na które polują bliżej powierzchni. Wisłogon żmijowaty zamieszkuje wody zachodniego Pacyfiku od wysp Ryukyu po Samoa. Wąż ten jest jednym z najbardziej jadowitych na świecie. Jak myślicie, czy atakuje on ludzi, czy woli oszczędzać truciznę dla ryb, którymi się żywi? Wisłogona żmijowatego można spotkać podczas nurkowania. Jego trucizna jest dość niebezpieczna i może być śmiertelna, ale na szczęście wąż nie atakuje nurków, a raczej stara się przed nimi ukryć. Gdyby jednak ukąsił człowieka, to nie skończyłoby się na niczym. Jego jad jest wysoce toksyczny. Ofiara nie od razu odczuwa efekty. Ból głowy, wymioty i inne objawy pojawiają się dopiero w ciągu godziny. A po kilku godzinach we krwi pojawia się mioglobina, która niszczy mięśnie. Jeśli nie podejmie się koniecznego leczenia, może dojść do niewydolności nerek i zawału mięśnia sercowego, co ostatecznie może być śmiertelne. Długość ciała wiosłonoga żmijowatego wynosi średnio 130 do 140 cm, ale zdarzają się też prawdziwe olbrzymy, sięgające 2 metrów długości. Cylindryczne ciało węża jest lekko spłaszczone pionowo, zaś koniec ogona jest całkiem płaski. Wąż do pływania używa go niczym wiosła. Dzięki niemu podczas polowania gad potrafi błyskawicznie zmienić kierunek w wodzie, nawet jeśli nie znajdzie solidnej podpory. W przeciwieństwie do węży morskich, które prowadzą wodny tryb życia, spłaszczone ogony mają dobrze rozwinięte łuski brzuszne, które pomagają im poruszać się po lądzie i kamieniach. Niektórym może się to wydawać dziwne, ale węże te potrzebują świeżej wody, więc często wychodzą na ląd, aby ugasić pragnienie. Lubią też wygrzewać się na kamienistych brzegach i w pobliżu skalistych przylądków, dlatego należy zachować ostrożność podczas spacerów w tych miejscach. Można wówczas przypadkowo na niego nadepnąć, co skończy się jadowitym ukąszeniem. Pomimo dużej zwrotności, wiosłonogowi brakuje prędkości, aby dogonić szybką rybę. Za to smukłe, elastyczne ciało pozwala mu wniknąć w ukryte szczeliny. Żadna podwodna jaskinia nie pozostanie przez niego niezauważona. Ale w takich miejscach oprócz nieszkodliwych ryb mieszkają dość niegościnne stworzenia, takie jak na przykład murena.
Murena to myśliwy z ogromnymi, ostrymi zębami, którymi z łatwością może ugryźć ciekawskiego nurka w palec, a nawet przytrzymać małego rekina. Ale ten groźny drapieżnik jest właśnie celem wiosłonoga. Wąż ostrożnie zbliża się do ofiary, wybiera odpowiedni moment i zadaje cios z prędkością błyskawicy. Jego bronią jest niesamowicie silny jad, który w ciągu kilku sekund paraliżuje zdobycz. Mimo pokaźnych rozmiarów, murena i tak zostanie połknięta w całości. Po tak obfitym posiłku zwinność węża zanika. Myśliwy udaje się na ląd, gdzie przez kilka tygodni będzie trawić swój obiad. Jad wiosłonoga jest silniejszy od toksyny najbardziej jadowitego węża lądowego, grzechotnika. Zapotrzebowanie na taką broń wynika z faktu, że ryby i inne stworzenia zimnokrwiste są mniej podatne na truciznę. Jego silna neurotoksyna wywołuje paraliż mięśni szkieletowych i oddechowych, w wyniku czego ofiara dusi się z powodu zatrzymania oddechu. Przez lata ewolucji wiele gatunków mureny wykształciło odporność nawet na tak śmiertelną truciznę. Na terenach, gdzie wiosłogon występuje endemicznie, jego potencjalne ofiary są niewrażliwe na pewną dozę jadu, dlatego nie zawsze wąż może przeprowadzić szybki i skuteczny atak. Czasami walka przybiera wyjątkowo żywiołowy charakter i nie wiadomo, kto wyjdzie z niej jako zwycięzca, ponieważ ukąszenie każdego z rywali może stać się śmiertelne. Zdarza się, że łup jest tak wielki, że po prostu nie mieści się w nawet tak rozciągliwej paszczy. Ale wąż nie traci nadziei i do skutku próbuje połknąć murenę. Prawa fizyki okazują się jednak silniejsze i po kilku minutach wiosłogon odpływa z niczym. Szukając zdobyczy, węże stają się podatne na ataki, ale kolor ogona i jego ruch przypomina głowę. Dlatego duże ryby i inne podwodne drapieżniki wahają się przed atakiem na tak jadowite stworzenie. Czasami jednak niebezpieczeństwo może pojawić się z całkiem innej strony. Płuca węża znajdują się niemal w całej długości ciała, dzięki czemu mogą one obejść się bez tlenu przez długi czas. Jednak prędzej czy później wąż musi się wynurzyć. A tam może akurat polować bielik. Uzbrojony w bystry wzrok i potężne, silne pazury, ptak z daleka zauważa potencjalną zdobycz i nie przepuści okazji co nieco przekąsić. W menu bielika wchodzą ryby, żółwie, a nawet najbardziej jadowite węże morskie. Jednym perfekcyjnym ruchem ptak decyduje o losie ofiary, ale nawet mocno schwytany wąż nie chce się poddać i próbuje dosięgnąć swojego porywacza. Jedno ukąszenie może radykalnie odwrócić sytuację. Tym razem zadanie okazuje się za trudne dla morskiego stworzenia.
Te węże przyciągają szczególną uwagę swoim umaszczeniem. Mają niebieskawo-szare lub jasno-szare ciało z szerokimi poprzecznymi czarnymi paskami, które lekko zwężają się na brzuchu. Głowa jest czarna i tylko górna część pyska jest zaakcentowana na żółto. W przeciwieństwie do wielu węży morskich nozdrza wiosłonoga znajdują się po bokach głowy. Za urodę gady te płacą życiem, bo miejscowi łowią je ze względu na piękne skóry, które doskonale się sprzedają. Mięso zaś jest pysznym daniem. W krajach azjatyckich wiosłogony się wędzi, smaży i używa do przygotowywania tradycyjnych potraw. Największym konsumentem filipińskich wielkich wiosłonogów jest Japonia. Uważa się, że mięso tych węży wzmacnia libido. Takie dania zawsze będą popularne wśród ludzi. Węże spędzają większość życia w oceanie, ale łączą się w pary, składają jaja, trawią pożywienie i wygrzewają się na skalistych wysepkach. Żyją w namorzynach, potrafią wspinać się po drzewach, a nawet wspinać się na najwyższe punkty na wyspach położone na 36-40 metrach. Gody odbywają się od września do grudnia. Samce ścigają większe i wolniejsze samice i owijają się wokół nich. Następnie rytmicznie się kurczą, tworząc tak zwane fale ogonowo-głowowe. Gody trwają około 2 godzin, ale węże mogą pozostawać splecione przez kilka dni. Samice składają do 10 jaj w skalnych rozpadlinach. Odkryto jedynie 2 ich gniazda, niewiele więc wiadomo o tym, jak młode trafiają do wody. Żywotność tego pasiastego stworzenia jest nieznana. I to wszystko na dziś. Piszcie swoje opinie o dzisiejszym odcinku w komentarzach, łapki w górę i nie zapomnijcie podzielić się naszym filmikiem ze znajomymi. Do zobaczenia wkrótce.